Witamy na kanale Gastro Freaks! Uwaga, jaki będzie kolor? Taki jak należy. Dzisiaj przygotujemy koktajl, który zadedykuję wszystkim osobom, które budzą się w sobotę i mają mega kaca. Koktajl o nazwie Krwawa Mary. Troszeczkę go stwistujemy, dzisiaj nie będzie oryginalnej receptury, ale zaraz zobaczycie. Chłodzimy szkło i przygotowujemy shaker, bo będziemy koktajl potrząsać. Zaczniemy może od Tabasco. Ja mam taką końcówkę, ale akurat na jedną porcję starczy. Więc koktajl jest pikantny. W oryginalnej recepturze jest sos Worcester. Ja niestety miałem dzisiaj taką dużą butlę, więc odlałem sobie troszeczkę. Teraz damy trochę syropu cukrowego, który nam tutaj zbilansuje wszystkie smaki. Mam taką nadzieję przynajmniej. Sok z ogórków kiszonych. Dość kontrowersyjna receptura, ale myślę, że będzie nam smakować. Dodam trochę solanki. 3, 4. Solanka to 20% roztwór soli w wodzie. Musi nam tutaj ona troszeczkę zbilansować wszystkie smaki. Smaków jest dość dużo, jest kwaśny, słodki, wytrawny, więc ona nada nam tutaj takiego charakteru. A, no i najważniejsze, uzupełniamy sól na kacu, <laughs> prawda? Więc wszystkie płyny i sól jest tutaj pożądana. Dolewamy 40 ml dobrze zmrożonej substancji. O tak. Normalnie do krwawej Mary wlewamy sok pomidorowy. Ja dzisiaj zastosuję takiego małego twista i wykorzystam sok wielowarzywny, który na pewno też doskonale uzupełni nam wszystkie witaminy. I jeszcze świeżo mielony pieprz. Wszystkie składniki przelewamy do shakera i mocno szejkujemy. Paweł, dobrze się wymieszało? Proszę. Tylko Pawła nie będzie słychać pewnie, co? Paweł powiedział jeszcze troszeczkę. Pachnie super. Dobrze. Całość przelewamy do perfekcyjnie schłodzonego szkła przy pomocy naszego sitka. Uwaga, jaki będzie kolor? Taki jak należy. Zostawimy trochę miejsca, bo mamy tutaj fantastyczną ozdobę. Seler naciowy.
Ja też zaproponuję tutaj kawałek, soczysty kawałek ogórka kiszonego i trzy wspaniałe pomidorki koktajlowe. A może moja propozycja na ciężką sobotę. Krwawa Mary.